Wyobraźcie sobie, że w ciągu zaledwie jednego miesiąca liczba rozpoczętych budów mieszkań w Polsce wzrosła do poziomu niewidzianego od czterech lat. To właśnie dzieje się teraz na naszym rynku mieszkaniowym i to dopiero początek fascynujących zmian.
To rzeczywiście ciekawe, szczególnie że jeszcze niedawno mówiliśmy o zastoju w branży. Co dokładnie spowodowało tak gwałtowną zmianę?
No cóż, mamy tu do czynienia z kilkoma kluczowymi czynnikami. Przede wszystkim liczba wniosków o kredyt hipoteczny wzrosła o prawie trzydzieści cztery procent w porównaniu z ubiegłym rokiem. Mówimy tu o ponad czterdziestu tysiącach wniosków tylko w lipcu. To ogromna zmiana.
A jak to przekłada się na rzeczywiste decyzje zakupowe? Bo sama liczba wniosków to jeszcze nie wszystko.
Właśnie to jest najbardziej interesujące. Widzimy wyraźne przejście z postawy wyczekującej do aktywnego działania. Ludzie, którzy wcześniej tylko obserwowali rynek, teraz podejmują konkretne decyzje. I co ciekawe, robią to znacznie szybciej niż jeszcze rok temu.
To brzmi jak kompletna zmiana dynamiki rynku. Ale co z cenami najmu? Bo słyszałam, że tam sytuacja jest wręcz dramatyczna.
To jest absolutnie szalone. W największych miastach akademickich mieszkania na wynajem dosłownie znikają w ciągu kilku godzin. Weźmy Warszawę, Kraków czy Wrocław. Tam znalezienie mieszkania w rozsądnej cenie graniczy z cudem.
Czyli można powiedzieć, że mamy do czynienia z prawdziwym kryzysem podażowym na rynku najmu?
Dokładnie tak. I nie dotyczy to już tylko studentów. Coraz więcej rodzin z dziećmi w wieku szkolnym również poszukuje mieszkań do wynajęcia. To powoduje, że presja na rynku jest jeszcze większa.
A jak na to wszystko reagują deweloperzy? Bo wspomniałeś o rekordowej liczbie rozpoczętych budów.
Cóż, deweloperzy wyraźnie dostosowują się do sytuacji. Nie tylko zwiększają liczbę inwestycji, ale także modyfikują swoją ofertę. Na przykład widzimy więcej mieszkań o mniejszym metrażu, które są bardziej dostępne dla młodych nabywców.
Hmm, a czy nie ma ryzyka, że to wszystko może doprowadzić do przegrzania rynku?
To bardzo dobre pytanie. Eksperci zwracają uwagę na kilka potencjalnych zagrożeń. Po pierwsze, gwałtowny wzrost popytu może prowadzić do dalszego wzrostu cen. Po drugie, istnieje ryzyko, że część osób może przecenić swoje możliwości finansowe.
A jak to wszystko ma się do szerszej sytuacji gospodarczej?
No właśnie, to jest kluczowe. Obecne ożywienie na rynku mieszkaniowym jest ściśle powiązane z niższymi stopami procentowymi i ogólną sytuacją ekonomiczną. Ale pamiętajmy, że te warunki mogą się zmienić.
To może wyjaśniać, dlaczego ludzie tak się spieszą z decyzjami?
Dokładnie. Wielu potencjalnych kupujących obawia się, że obecne, relatywnie korzystne warunki mogą nie potrwać długo. To klasyczny przykład, jak psychologia rynku wpływa na realne decyzje ekonomiczne.
A co z mniejszymi miejscowościami? Czy tam też obserwujemy podobne trendy?
To ciekawe, w mniejszych miejscowościach sytuacja jest nieco inna. Zmiany nie są tak dynamiczne, ale także tam widać ożywienie, szczególnie w miejscowościach położonych w pobliżu większych aglomeracji.
Czyli można powiedzieć, że mamy do czynienia z pewnego rodzaju transformacją rynku mieszkaniowego?
Zdecydowanie tak. I warto zwrócić uwagę na jeszcze jeden aspekt. Rosnącą popularność pracy zdalnej, która zmienia preferencje mieszkaniowe. Ludzie są bardziej skłonni rozważać lokalizacje oddalone od centrów miast.
To faktycznie pokazuje, jak złożone są obecne zmiany na rynku.
Tak, i dlatego tak ważne jest, żeby podchodzić do decyzji mieszkaniowych z rozwagą. Mimo że rynek jest rozgrzany, warto dokładnie przeanalizować swoją sytuację finansową i możliwości.
Jakie więc byłyby najważniejsze wnioski z naszej dzisiejszej rozmowy?
Przede wszystkim to, że rynek mieszkaniowy wszedł w nową, bardzo dynamiczną fazę. Mamy rekordową liczbę rozpoczętych budów, boom na rynku kredytów hipotecznych i kryzys na rynku najmu. Ale jednocześnie musimy pamiętać o potencjalnych ryzykach i zachować ostrożność w podejmowaniu decyzji.
Dziękuję za tę fascynującą analizę. Na pewno będziemy śledzić dalszy rozwój sytuacji.
Ja również dziękuję. I przypominam naszym słuchaczom, rynek mieszkaniowy to nie wyścigi. Warto podejmować przemyślane decyzje, nawet jeśli wszyscy wokół wydają się spieszyć. Do usłyszenia.